Cześć wszystkim, z tej strony Kador, a to jest mój pierwszy gameplay z mojej nowej serii z multiplayera w grze Call of Duty Ghosts. Na początku powiem, że jest to gameplay, w którym raczej nie będę miał dobrych statystyk. W sumie nie zdziwił się, jakbym nie miał nawet żadnego killa. Ten gameplay, no jak widać, ten gameplay jest po to, żebym tak jakby trochę opowiedział o tej grze bardziej. Może najpierw zacznę od moich problemów z nią. No, super. Od trzech problemów. Mówię, ja tu nikogo nie zabiję w tym gameplay, ja sobie tylko latam po mapie. Trzech... O, super. Trzech problemów, a gram na deathmatch, jak widać. Pierwszy problem został zażegnany. Pierwszy problem to był właśnie to, że Activision zrobiła świetną rzecz i zrobiło, że Call of Duty Ghosts nie będzie chodził na komputerach, które mają mniej niż 6 GB RAMu. To było genialne. Po prostu miodzio. Świetny ruch, naprawdę brawo. Ja mam 4, więc nie mogłem sobie w tę grę pograć po premierze. Musiałem poczekać, aż wyjdzie łatka, a łatka chyba wyszła 19 listopada, czyli stosunkowo niedawno. Oczywiście się ucieszyłem, że sobie w końcu w tę gierkę zagram. No i sobie zagrałem, czyli trzeci problem zażegnałem. Drugi problem jest trochę z, może nie powiem słabą, tylko dziwną optymalizacją gry. No super, dziwną to jest taką trochę jakby niesprawiedliwą, dziwną naprawdę. Ona raz chodzi lepiej, raz chodzi gorzej, na dziwnych ustawieniach trzeba ją ustawiać, żeby mieć te płynne 60 FPS-ów, które jest tutaj potrzebne, żeby cokolwiek ogarnąć. No już leciałem do niego, bo przed chwilą grałem w likwidację potwierdzoną i tak już z przyzwyczajenia. Mam też problem podczas początku nagrywania, może było to widać, ze ścinkami jak w Battlefieldzie 3, w Battlefieldzie 4, no ale w trójce też to miałem. Oho. I... A, piesiek, no widzicie, te pieśki to są trochę wkurzające w tym multiku, nie powiem. Też...
No i mówiłem, że FPS-y są dziwne, bo to jest prawda. Ale może to zostanie poprawione w jakichś patchach. I może jeszcze jakieś nowe sterowniki wyjdą do kart graficznych, czy to AMD, czy Nvidia, ja mam AMD. Więc czekam. Cholera, piesiek tam był. Te pieśki to akurat strasznie śmieszna sprawa jest. Zabił psa! Ups.
SATCOM uplink enabled.
Aj. No to już na temat optymalizacji się wypowiedziałem, więc może powiem. A w singlu wcale nie jest trochę. W singlu jest trochę tego lepiej, optymalizacja. Może z singla się pojawi coś, jakiś materiał w ramach one-shotów, może prawdopodobnie się też coś, o Jezu, pojawi z trybu wymarcie, tak, to się chyba wymarcie nazywa, super 3 na 7, standardowe statystyki.
Enemy SATCOM spotted.
Jak widzicie, mam dopiero 6 level, ja chyba tylko dopiero z 2 godziny w to gram, może z 3, takie tam. Nie umiem w to grać. I powiem o pierwszym problemie. Pierwszy problem to jest czułość myszki i celowanie. Czułość myszki mam ustawioną prawie na największą i ona chodzi dla mnie strasznie nierówno. Nierówno to jest dziwnie po prostu. Jest strasznie duża różnica między wolnym poruszaniem się, a jak już celujesz, to jest trochę inaczej. I mam straszny problem z celowaniem.
Enemy SATCOM spotted.
No super, udało się.
SATCOM ready. Friendly SATCOM active.
Mam problem duży z celowaniem, jakoś no nie może mi to... Nie wychodzi mi czasami to celowanie, jakoś to dziwne jest porobione. Widzieliście to? Dobrze, że to widzieliście na filmiku. Widzieliście, jak do niego strzelałem? Centralnie do niego strzelałem. No to już teraz mam dowód, jaki ja mam super grę w Call of Duty. Ten. Jeszcze, co miałem do tego powiedzieć? Z celowaniem i... Ojej, tak się skupiłem na tamtym strzale, że zapomniałem. Czekajcie chwilę, to było... A, i ten... Jakieś dziwne jest tutaj wygładzenie danych sieciowych. Naprawdę jakoś tak widać strasznie różnicę, jeżeli ktoś ma ping na przykład taki 20, a się tacy... No super, ten to powinien zginąć. 20, a się tacy zdarzają, niż... A ping taki 70. To jest straszna różnica moim zdaniem. Widać ją kolosalnie. Oczywiście taki, który ma ten mniejszy ping, to... O, widzicie, nawet koleś napisał w komentarzu, że gra jest słabo zoptymalizowana. No, nie tylko ja to zauważyłem. Jak widać. A, kurde! To nie tutaj. To gdzieś tutaj jest, na górze.
SATCOM uplink enabled.
Albo to w sumie...
No teraz coś super zrobiłem. Mówiłem, to celowanie jest popierniczone trochę.
Enemy SATCOM spotted.
Celowanie jest zjechane. No ale teraz zlamię pewnie.
Enemy Hind incoming.
No, mówiłem, że to zlamię, no bo to dziwna jest ta gra. O, to jest właśnie taka nowa tablica wyników pod tabem. I co? Gdzie jest ping, ja się pytam.
Mission failed. This won't happen again.
No gdzie tu jest pokazany ping? Otóż nie ma. No jak widać, przegrałem niestety. Miałem trochę śmieszne sytuacje, ale jak mówiłem, ja tutaj chciałem głównie pogadać, a nie pokazać, jak gram. Tak więc to był pierwszy gameplay z multiplayera w Call of Duty Ghosts. Pojawi się single prawdopodobnie w one-shotach oraz tryb wymarcie. Może jako oddzielna miniseria. Tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!